Jedziemy ulicą szóstego sierpnia w Dąbrowie Górniczej. Proszę zwrócić uwagę na znaki po prawej stronie. Ograniczenie prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę oraz próg zwalniający. Za chwilkę za samochodem, który znajduje się po prawej stronie, zobaczymy znaki ustąp pierwszeństwa oraz zakaz skrętu w prawo. Proszę zwrócić uwagę na samochód, który jest z prawej strony. Zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa. Jednak oczywiście był to jego błąd. W tej sytuacji musimy czekać, aż zjedzie z tego skrzyżowania. Nie możemy ruszyć przed tym pojazdem, ponieważ może to być potraktowane jako nasze wymuszenie pierwszeństwa. I kolejne znaki ustąp pierwszeństwa oraz nakaz jazdy w prawo. Oczywiście w tej sytuacji również należy załączyć kierunkowskaz i ustąpić pierwszeństwa innym pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony. Teraz skręcimy w lewo na skrzyżowaniu. Uwaga na pojazdy nadjeżdżające z prawej strony. Cały czas trzymamy lewy kierunkowskaz i bezpiecznie wyjeżdżamy na drogę główną ulicy Majakowskiego.